Szanowni Państwo, jako poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców ziemi jeleniogórsko-legnickiej do spotkania i kontaktu. Zapraszam bardzo serdecznie do odwiedzin mojego biura poselskiego, które mieści się w Bolesławcu przy ulicy pierwszego Maja oraz w Lubaniu przy ulicy Armii Krajowej. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam. Szymon Pogoda, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica sześć. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady. Marzysz o ładnej i funkcjonalnej łazience dostosowanej do Twoich potrzeb? Poszukujesz ciekawych i komfortowych rozwiązań. Łączymy pasję i umiejętności, by stworzyć dla Ciebie aranżację łazienki szytej na miarę Twoich oczekiwań. Skorzystaj z indywidualnego projektu już dziś. Nasi sprzedawcy doradzą Państwu, jak funkcjonalnie i ciekawie zagospodarować przestrzeń. Dzięki wykorzystaniu nowoczesnej linii technologicznej możemy produkować mozaiki ceramiczne, cokoły i stopnice. Rokitki osiem koło Chojnowa. Szczegóły na stronie w w w kropka plytki rokitki kropka p l. Zapraszamy od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do siedemnastej, w sobotę od ósmej do czternastej.
Wioletta Juchaniuk, witam Państwa w piątek drugiego września i zapraszam na wydarzenia. W Bolesławcu uroczyście obchodzono w czwartek osiemdziesiątą trzecią rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Pod pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości odbyło się spotkanie mieszkańców miasta z udziałem żołnierzy dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii.
Panie pułkowniku, dowódca kompanii honorowej, porucznik Radkowski, melduje kompanię honorową dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii imienia generała broni Tadeusza Jordan-Rozwadowskiego na uroczystej zbiórce z okazji osiemdziesiątej trzeciej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej.
W spotkaniu pod pomnikiem Stulecia Odzyskania Niepodległości uczestniczyli przedstawiciele samorządów lokalnych, szkół, instytucji, stowarzyszeń i mieszkańcy Bolesławca.
osiemdziesiąt trzy lata temu, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, napaścią na Polskę hitlerowskie Niemcy rozpoczęły trwający ponad sześć lat największy konflikt zbrojny ludzkości – drugą wojnę światową. Pochłonęła ona ponad sześćdziesiąt milionów ofiar, wśród nich blisko sześć milionów Polaków. Dzisiejszy bolesławiecki apel na skwerze stulecia odzyskania niepodległości to oddanie czci oraz szacunku żołnierzom i bohaterom tragicznego września, a także walczącym na wszystkich frontach wojennych.
Historyczna pamięć o tamtym czasie jest obecnie bogatsza o cały kontekst wybuchu tamtej wojny, w którym niebagatelną rolę pełniło porozumienie się dwóch ówczesnych zbrodniczych totalitaryzmów.
Dwa zbrodnicze systemy totalitarne trzeciej Rzeszy Niemieckiej i sowieckiej Rosji zaatakowały we wrześniu naszą ojczyznę. Ojczyznę, która miała dopiero dwadzieścia jeden lat nowej, niepodległej historii. Bo przypominam, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskaliśmy niepodległość. I chwilę później znowu musieliśmy walczyć o tą niepodległość. Czy mieliśmy szansę? Okazało się, że szanse mieliśmy w zasadzie żadne. Jako pierwsi stali-, stanęliśmy z bronią w ręku, broniąc swojej ojczyzny, stojąc na drodze faszystowskim Niemcom, ale niestety stanęliśmy jako jedyni.
Obecna wojna na Ukrainie powinna więc budzić świadomość, że pozostawienie jej bezpośredniej ofiary w samotności wobec zbrodniczego agresora nie może się skończyć inaczej niż podobną klęską.
To jest trudny czas, nie tylko dla obywateli Ukrainy, których wojna dotknęła bezpośrednio, ale też jest to trudny czas dla nas, bo musimy pewne rzeczy przewartościować, ale też musimy dojść do takiej generalnej refleksji, że w takich trudnych momentach wszyscy Polacy musimy być razem.
Żołnierze dwudziestego trzeciego Pułku przeprowadzili pod pomnikiem apel poległych, który odnosił się do wszystkich ofiar drugiej wojny światowej, którzy ginęli na wszystkich jej frontach.
Rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci pod pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości w Bolesławcu w osiemdziesiątą trzecią rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku oddali życie za ojczyznę. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostawała dobrem najwyższym. Stańcie do apelu!
Zgodnie z wojskowym rytuałem pamięć poległych uczczono salwą honorową, którą oddała kompania reprezentacyjna dwudziestego trzeciego Pułku. Pod pomnikiem Stulecia Niepodległości złożono kwiaty i wiązanki, które przygotowali mieszkańcy i przedstawiciele wielu miejscowych instytucji, szkół, organizacji i stowarzyszeń.
Na Dolnym Śląsku w czterech lokalizacjach funkcjonują wypożyczalnie specjalnych wózków turystycznych dla osób z niepełnosprawnościami. To inicjatywa Samorządu Dolnośląskiego i Fundacji Biegaj dla Zdrowia. Samorząd wraz z Fundacją Ładne Historie organizuje też spacery dla osób z niepełnosprawnościami w atrakcyjnych turystycznie miejscach regionu. Ostatni z nich odbył się w Rudzie Sułowskiej pod Miliczem.
Ruda Sułowska to wieś między Miliczem i Żmigrodem, wciśnięta między królujące w tej okolicy stawy milickie. Tam właśnie odbył się jeden z tegorocznych spacerów dla osób z niepełnosprawnościami, które wespół z Dolnośląskim Urzędem Marszałkowskim zorganizowała Fundacja Ładne Historie.
Spotykamy się po to, żeby propagować ideę turystyki, ale również turystyki wśród osób z niepełnosprawnościami, czyli osób, które mają dostęp do tej turystyki utrudniony. Naszym celem jest to, żeby ten dostęp ułatwić. Na przestrzeni ostatnich lat widzimy, że ta idea jest coraz bardziej Ona żyje. Coraz więcej organizacji pozarządowych powstaje, które organizują tego typu wyjazdy.
Sedno tych inicjatyw tkwi w tym, że na potrzeby tych spacerów skonstruowano i wykonano specjalne wózki, które w zdecydowany sposób ułatwiają poruszanie się po terenach turystycznych osób z niepełnosprawnościami i ich opiekunów.
Wózek powstał z inicjatywy Fundacji Biegaj dla Zdrowia przy współpracy Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. I ciekawostka, jest on spawany, jest on stworzony w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Ludowie Polskim. Więc w pełni polski produkt i najważniejsze, robiony tak dla osób z niepełnosprawnościami, ale przez uczniów, czyli widać, każdy może pomóc. Wózek typowo terenowy, tak jak widać, pozycja wygodna, czy taka półleżąca, praktycznie osoby z praktycznie każdą niepełnosprawnością mogą w nim podróżować. Jest szeroki, nisko położony środek ciężkości.
Jest więc bezpieczny i dla pasażera, i dla opiekuna, który wózek obsługuje. A można nim poruszać się i w górach, czego przykład dał jeden z poprzednich spacerów w Andrzejówce pod Wałbrzychem. Wózki są dostępne bezpłatnie w czterech miejscach na Dolnym Śląsku. W Rybnicy Leśnej, Stroniu Śląskim, Wilczycach i właśnie w Rudzie Sułowskiej, gdzie odbył się spacer. Powstały one we współpracy samorządu dolnośląskiego z Fundacją Biegaj dla Zdrowia.
Chcemy wszystkie możliwe do usunięcia bariery niwelować. Nie każdego stać na tego typu wózek właśnie dostosowany do turystyki. Nie zawsze on jest potrzebny, przecież nie poruszamy się tego typu wózkami na co dzień. To są specjalne wózki właśnie do, do turystyki, więc nie ma potrzeby, żeby każdy ten wózek posiadał. Poza tym są sprzęty drogie, dlatego chcemy je w takich miejscach, gdzie, które są położone w sposób umożliwiający tą turystykę, w miejscach atrakcyjnych umiejscawiać, no i dawać możliwość do bezpłatnego wykorzystania.
W dniu zaplanowanego w Rudzie Sułowskiej spaceru w całym regionie były spore opady deszczu. Nie zniechęciło to jednak rodziców i opiekunów osób z niepełnosprawnościami do skorzystania z tej niezwykłej okazji do spotkania, integracji i wspólnego spaceru.
Samo przyjechanie, y, obcowanie z tymi ludźmi, którzy mają taką fajną energię, y, zrobienie sobie pikniku pod wiatą też jest, myślę, fajne i wartościowe.
A w spacerach biorą udział i mieszkańcy okolicznych miejscowości i dalszych miejsc regionu, a nawet goście z innych regionów, jak Weronika Fujak, która przyjechała do Rudy aż z Katowic.
Dowiedzieliśmy się o tym przez przypadek.
I tak, i tak chciałam spróbować czegoś nowego. A że lubię wyzwania, to, to, a że lubię wyzwania, to, to, to dla mnie akurat idealne.
Pani Weronika przyjechała ze swoją siostrą Anną i obie po raz pierwszy uczestniczyły w takim spacerze.
Jestem bardzo pozytywnie nastawiona do samych wędrówek i do tych wózków. I myślę, że jak już zaczniemy, to przynajmniej raz w miesiącu z Katowic tutaj na województwo dolnośląskie będziemy przyjeżdżać, żeby dołączyć do, do tej akcji. Idealne wyjście, idealne wyjście po to, żeby spędzić aktywnie czas, co jest ważne, żeby wyjść z domu i żeby poznać nowych ludzi. A jak wiemy, na szlakach jest tyle życzliwych osób, że każdy się uśmiechnie, każdy się przywita, każdy zapyta się, czy można w czymś pomóc. Także myślimy, że to będzie też dobry sposób na to, żeby po prostu poznać nowych ludzi.
Sylwia Nowakowska wraz z synem Michałkiem z czterokończynowym mózgowym porażeniem dziecięcym uczestniczy już od kilku lat w spacerach Fundacji Ładne Historie.
Jest to niesamowity projekt, daje bardzo dużo energii, bardzo dużo pozytywnej energii. Dzięki nim, ludziom, którzy zainicjowali tą całą inicjatywę, ten cały projekt, pokochaliśmy góry. Chodzimy już cztery lata i jest to naprawdę bardzo wartościowy, niesamowity projekt. Spotykamy innych ludzi, wolontariuszy. Bez tych wózków dostosowanych pod wędrówki górskie nie moglibyśmy z-, wyjść w ogóle w góry.
Fundacja Ładne Historie ze Świdnicy, która współorganizuje te spacery, już od czterech lat realizuje projekt Łączą nas góry. Jego celem jest integrowanie na turystycznych szlakach całych rodzin, a w tym tych z osobami z niepełnosprawnościami.
Kiedy wpadliśmy na pomysł, zauważyliśmy nieobecność w górach osób z niepełnosprawnościami. Sami prywatnie bardzo dużo chodzimy po górach, mamy małe dzieci i widzieliśmy, że dla nas to jest kwestia pomysłu, gdzie chcemy jechać, trzeba się zorganizować, wsiąść w samochód i pojechać. Nie musimy patrzeć na to, jaka jest trasa, wiem, że po prostu poradzimy sobie sami. Zauważyliśmy, że nie ma w górach osób z niepełnosprawnościami i od takiego pomysłu zrodził się projekt, który w ciągu czterech lat, dzięki któremu w ciągu czterech lat razem z nami w góry poszło już ponad sto sześćdziesiąt osób z niepełnosprawnościami i prawie trzystu już teraz wolontariuszy.
Spotkania zaplanowane są zawsze tak, by poza samym spacerem był też czas na wspólne piknikowanie. Niesprzyjająca spacerom deszczowa aura pozwoliła w tym dniu na to, by pod dachem wiaty nieco dłużej niż planowano porozmawiać i wspólnie pośpiewać.
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Przecierające się niebo pozwoliło w końcu jednak wyjść spod wiaty i ogrzać się przy ognisku. Ale przyszedł też i moment, gdy spełniły się prognozy o ustaniu opadów i wszyscy wyruszyli wreszcie na wycieczkowy szlak. A w Rudzie Sułowskiej atrakcji dla spacerowiczów nie brakuje. Wprawdzie pochmurna aura mniej sprzyjała podziwianiu malowniczo położonych stawów milickich, ale nie przeszkodziło to w oglądaniu zgromadzonego w naturalnych dla siebie warunkach zwierzyńca. A i Muzeum Rybactwa to bardzo ciekawy obiekt do zwiedzania.
Przed nami teraz wydarzenia w skrócie. Zapraszam.
Kruszyńscy policjanci zatrzymali dwóch złodziei, mieszkańców powiatu bolesławieckiego w wieku czterdziestu i dwudziestu jeden lat, którzy z jednej z posesji na terenie gminy Bolesławiec ukradli butle, piec i zmywarkę. Odzyskano skradzione rzeczy i zwrócono właścicielowi. Mężczyznom grożą kary więzienia do pięciu lat. Dolnośląskie instytucje kultury po okresie pandemii rozwijają swoją działalność. Statystyki liczby widzów uczestniczących w wydarzeniach kulturalnych wskazują, jak wiele osób wybiera ofertę proponowaną przez instytucje kultury w naszym regionie. Oferta ta w pierwszym półroczu tego roku przyciągnęła ponad milion osiemset tysięcy uczestników wydarzeń kulturalnych w całym regionie. Zbliża się tegoroczne Forum Ekonomiczne w Karpaczu, które po raz drugi odbędzie się w tym miejscu. Jednym z najważniejszych tematów poruszanych podczas trzydziestej pierwszej edycji Forum Ekonomicznego będzie polityka międzynarodowa, której część to polityka historyczna. Forum w Karpaczu odbędzie się w dniach od szóstego do ósmego września. Zbliża się tegoroczna edycja Międzynarodowego Festiwalu Wratislavia Cantans imienia Andrzeja Markowskiego. Jak to bywa od wielu lat, poza koncertami we Wrocławiu odbędą się też koncerty w miejscowościach całego regionu. Będzie oczywiście koncert w Bolesławcu. We wtorek trzynastego września w Bazylice Maryjnej odbędzie się koncert zatytułowany Kings in the North. Wstęp będzie bezpłatny.
Najbliższy weekend będzie w Bolesławcu bogaty w wydarzenia, które otwarte będą dla wszystkich mieszkańców. W tych dniach swoje święto obchodzić będzie sześćdziesiąta druga Kompania Specjalna. Poza uroczystościami rocznicowymi byli i obecni żołnierze wojsk specjalnych zaproponują mieszkańcom wiele atrakcji i pokazów. Organizatorzy zapraszają na ośrodek wodno-sportowy przy ulicy Spacerowej, gdzie w sobotę odbędzie się piknik militarny.
Stowarzyszenie Byłych Żołnierzy sześćdziesiątej drugiej Kompanii Specjalnej Komando jest znakomicie znane w Bolesławcu ze swoich działań propagujących obronność i patriotyzm. Jego członkowie organizowali już wiele własnych imprez o takim charakterze, a w jeszcze większej liczbie imprez byli współorganizatorami. Najbliższe takie wydarzenie związane będzie ze świętem stowarzyszenia.
W tym roku sześćdziesiąta druga Kompania Specjalna obchodzi pięćdziesięciopięciolecie powstania jednostki. No i na to się nałożyło jeszcze rocznica osiemdziesiąt lat polskich komandosów oraz piętnasta rocznica powstania Dowództwa Wojsk Specjalnych. No i z generałem Drumowiczem, generałem dywizji, który tutaj u nas kiedyś był podporucznikiem, postanowiliśmy zorganizować duży festyn militarny.
W programie dwudniowych obchodów święta będą uroczystości upamiętniające byłych żołnierzy wojsk specjalnych. Natomiast od godziny jedenastej w sobotę na ośrodku wodnosportowym przy ulicy Spacerowej odbędzie się piknik militarny.
Zaczynamy skokami spadochronowymi oraz biegiem o statuetkę brunatnego niedźwiedzia. Jest to dedykowane dla y, wszystkich umundurowanych, czyli klasy mundurowe. Y, W biegu tym zapowiedziało też udział, y, że weźmą żołnierze Stanów Zjednoczonych. Nie zabraknie atrakcji. Będzie realizowany program Bezpieczny Dolnoślązak, będą psy bojowe, będzie wiele pamiątek drugiej wojny światowej, tym wyposażenie i sprzęt, jakim wtedy dysponowali komandosi, którzy walczyli pod Monte Cassino. Będzie sprzęt nasz, jakim my dysponowaliśmy w sześćdziesiątej drugiej, ale też nie zabraknie wyposażenia i sprzętu jednostek Grom, Agat, Nil, Formoza oraz komandosów z Lublińca.
Każdy znajdzie więc dla siebie coś ciekawego w tym dniu. Szczególne zaproszenia organizatorzy kierują do młodych ludzi, którzy są zainteresowani służbą w elitarnych wojskach specjalnych. Będą mogli się dowiedzieć, jak trafić do takich oddziałów.
Po pikniku militarnym doskonałym zwieńczeniem dnia może być uczestnictwo w Narodowym Czytaniu, które w sobotę o osiemnastej zaproponuje Bolesławiecki Ośrodek Kultury. Na skwerze za ośrodkiem czytane będą utwory Adama Mickiewicza.
To będzie kolejna już edycja wydarzenia Narodowe Czytanie. W sobotę o osiemnastej zorganizują je Bolesławiecki Ośrodek Kultury i Miejska Biblioteka Publiczna.
Tym razem będą to ballady i romanse Adama Mickiewicza, a wśród nich te najbardziej znane: Świtezianka, Pani Twardowska, Powrót taty, Romantyczność, Rękawiczka, w interpretacji naszych warsztatowiczów z zespołu teatralnego oraz pracowników Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Znajdując się w tym takim anturażu niemalże mickiewiczowskim ze stepów akermańskich, serdecznie Państwa zachęcam do tego, żebyście w sobotę o godzinie osiemnastej przyszli w to piękne miejsce i zakosztowali tego pięknego, romantycznego słowa, niestety dzisiaj już nieco zapomnianego, ale zawsze wartego odświeżenia, no bo to jest skarbnica naszej narodowej kultury i takiej naszej polskiej tożsamości. Serdecznie Państwa zapraszam.
A czytanie ubarwią animacje grupy młodych Ukraińców, którzy uczestniczą w warsztatach artystycznych Bolesławieckiego Ośrodka Kultury.
Po wydarzeniach przedstawimy Państwu prognozę pogody dla Bolesławca na weekend. Ja już się z Państwem żegnam i zapraszam jutro na wydarzenia tygodnia. Do zobaczenia.
Najbliższej nocy w Bolesławcu będzie jedenaście stopni Celsjusza. W sobotę temperatura wzrośnie do dziewiętnastu stopni. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent w nocy i sześćdziesiąt procent w dzień. Zachmurzenie będzie małe i umiarkowane. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Wiatr do szesnastu kilometrów na godzinę wiał będzie ze wschodu. W nocy z soboty na niedzielę trzynaście stopni Celsjusza, w dzień dziewiętnaście. Zachmurzenie będzie umiarkowane. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Wiatr do szesnastu kilometrów na godzinę ze wschodu.
Marzysz o ładnej i funkcjonalnej łazience dostosowanej do Twoich potrzeb? Poszukujesz ciekawych i komfortowych rozwiązań. Łączymy pasję i umiejętności, by stworzyć dla Ciebie aranżację łazienki szytej na miarę Twoich oczekiwań. Skorzystaj z indywidualnego projektu już dziś. Nasi sprzedawcy doradzą Państwu, jak funkcjonalnie i ciekawie zagospodarować przestrzeń. Dzięki wykorzystaniu nowoczesnej linii technologicznej możemy produkować mozaiki ceramiczne, cokoły i stopnice. Rokitki osiem koło Chojnowa. Szczegóły na stronie w w w kropka plytki rokitki kropka p l. Zapraszamy od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do siedemnastej, w sobotę od ósmej do czternastej.